Witam owacyjnie. Z minusów, które dzisiaj się też wydarzyły, odpalam, panowie, pierwszy mecz Vladera. Vinicius Junior na lewym skrzydle. Odpalam drugi mecz Vladera i dostaję informację, że jak coś, to już nie możesz gościa używać, nie? I jakby Vinicius Junior oficjalnie zakończył tu. Dobra, ten ziomal strzelił 10 bramek w 36 kolejkach. Takie liczby tutaj miał Łukasz Teodorczyk srebrny w pierwszym dniu Ultimate Team. Co jest? Nie, naprawdę? Aż tak? Nie, mam wrażenie serio, jakby to jest trochę być może nieobiektywne, bo wiadomo, że to nie jest zła karta, natomiast nie macie wrażenia, że w tej grze z roku na rok ceny tych kart coraz bardziej nie oddają tego, jak faktycznie są one warte? Dlaczego taki Vinicius Junior w czerwonej wersji aktualnie kosztuje prawie 5 milionów monet? Jakiś białas go licytuje za ponad 4 miliony, rozumiecie to? 4300! Jest czerwony Vinicius. Ile trzeba mieć pieniędzy w tej grze, żeby sobie kupić normalnie czerwonego Viniciusa i pomyśleć, nie no, w sumie to jest dobry moment na upgrade tego składu, na tej pozycji. Kupię zamiast Informa albo zwykłego Viniego czerwonego za 4300. Totalny brak kompleksów, no nie wiem, ale podziwiam tych milionerów, chciałem być takim. Ikona 88, o proszę. Czyli Gareth Bale i te sprawy są do trafienia, tak? 85, x2, 86 i 87. Ja nie wiedziałem tego, że dzisiaj ma wyjść ikona. Ktoś wypakował cokolwiek sensownego z tej ikony, czy Iñaki Williams wyskoczył też? 4 na 3, aha, czyli kolega jest regularnie niestety tutaj karany. 91 staminy i power shot? Nie ma power shota! A z tym gościem nie było czasem tak, że on dostał ewolucję tydzień po premierze gry, gdzie miał złotego power shota? Przez co grało nim mnóstwo osób, a oni teraz dają miesiąc później bez tego stylu gry nawet na srebrnej pozycji? To jest chyba nie w porządku rozwiązanie, szczerze. Elita 1. Bardzo męska ranga, nagrody znamy, 20 tysięcy monet, z pewnością było warto. Mega paczka, to jest to z SBC. I Women leci, i Women bez walkoutu. CDM, England, Stanway. Nie, to nie jest Stanway, Stanway chyba miał walkout, a nie, nie ma walkoutu, ile ma, 8-4? A to jest Kevin Walsh na Sipdy 8-5. No, na SBC załóżmy, że w miarę jest to ok. Rare Mega Pack 83 i więcej. Gullit, Kunde. Marszałek, oficer. To nie jest Kunde, matko boska, no. Odgadnąć gościa po długich włosach w tej grze dla mnie graniczy z cudem. Zawsze jak jest hero, to wychodzi długo włosy Ginola, który koniec końców nie jest Ginolą, a teraz wychodzi Ja Morant. Team of the Week Player Pack. Jeden z najgorszych Team of the Week w historii. No i nie ma walkoutu, 10K, witamy w bazie. Witam, witam, witam. Carlos Coronel. A czekaj, bo to może nie kosztuje XL, bo to coś te informy. O właśnie, to lepiej sobie zatrzymam, nie? Zagraj na emocjach, chłopaki. 75 razy 10. Nie ma eventu, znowu długo włosy, teraz Kunde. Nie. Yann Sommer, nie no. <laughs> Oni wszyscy wyglądają tak samo, naprawdę, to jest Jules Koundé. Powinny być jakieś światełka w tym tunelu, żeby choć dać cień różnorodności pomiędzy Białasem a nie. Druga paczka. Znowu walkouty, to jest chyba Ilkay Gündogan. Tę piękną grzywę bym rozpoznał z dystansu, no. A swoją drogą dobrze, że Ilkay wyskoczył, ale trochę przykre rzeczy się podziały z Manchesterem City, co? Naprawdę, bardzo przykre rzeczy. O, cholera, on byka udaje.
No, to jest pewnie około 500 walkout w tym roku, a pierwszy raz widziałem emotkę byka. Oni to dodaje dzisiaj, czy co? No nie ma Rodriego, nie ma, proszę ja ciebie, Stonesa, nie ma Rubena Diasza. Bo jak jeszcze Rodri wyleciał na samym początku, to pamiętam, że oni jeszcze punktowali, ale odkąd wylecieli stoperzy, to jest większy problem, nie? Zabicie 15-0, taka animacja jest. Oby była dobra animacja w 85+, bo póki co to nagrody za Elite 1 szału nie robią. Ostatnia paczka. I nie ma... To jest kobieta, ale chyba nie ma... Nie! To jest Vinicius! <laughs> Za Squad Battles! <laughs> Vinicius! Co jest? <laughs> Witamy w bazie! <laughs> To nie jest kobieta, to jest Vini Junior! <laughs> O wow! O wow! <laughs> Let's go! Panowie, let's go! Warto było w dniu wczorajszym tutaj poświęcić te północy. Vinicius Junior! Ale nigdy bym go nie rozpoznał po tej fryzurze, naprawdę. Był podobny zupełnie do nikogo, aż to sklipuję. Niesamowite. A co mówiłem przed nagrodami? Że skończyło mi się to wypożyczenie czterodniowe Winiego w czerwonej wersji. Zobacz. No on wygląda... Jezus, do kogo on jest podobny? Ten człowiek drzewo. To było w Star Warsach? Człowiek drzewo. Człowiek drzewo Star Wars. Ja nie oglądałem Star Warsów, ale kojarzę tą postać. Do Grota? Do Grota! <laughs> To jest Grot. <laughs> Zobaczcie to. No. <laughs> Nie, czekaj, lepsze zdjęcie. O, tutaj. <laughs> To jest Vinicius Junior w tunelu. No powiedz, że niepodobny. <laughs> Z tą fryzurką taką. Trafiłem Grota. On jest... To jest wymienne! 8-5 plus jest wymienne! O kurna, to jest wymienne! Coś fantastycznego. 1 400 000. O cholera. Ja byłem pewien, że to jest niewymienne za battlesy. Wow. Ale będzie upgrade'owany jutro. Ale będzie upgrade'owany. Podkręcony dropik Jupiterka. Dobra, to już zrobimy... <laughs> Ale jaja. Ile kosztuje Johan? O, się zgrzałem. <laughs> Najlepsze nagrody SB w historii. Brał Kubik. Johan kosztuje 6 milionów. Dobrze, to już pogrzebiemy później. Teraz zróbmy... <laughs> Zróbmy SBC o ikonę. Zapieprzone Squad Battle zarobiłem tyle chyba co za 4 ligi weekendowe. Razem wzięte. 87. Ikona max 88. Gareth Bale spółka do trafienia wciąż, albo Patrick Vieira, albo Laurent Blanc. Czas na Garetha Bale'a. Ikona max 88 overalla. Proszę bardzo. Mężczyzna. Nie mam pojęcia. LP. To jest chyba Ashley Cole.
Chyba Ashley Cole, panowie. Ashley Cole? Ashley Cole 86. Okej, jest zwycięstwo. To jest całkiem, możemy to nazwać zwycięstwem, okej? Ashley Cole. 300K? Ten jest minimalnie droższy. Fajna karta, ale gorszy niż Theo Hernandez. To jest jego minus. 3 na 2 i 55 finishingu. O, jockey, slide tackle, whip pass. O, raczej minut w historii nie dostanie. Nie widziałem go jeszcze w grze. Na Futbinie raz mi mignął, ale tak to gościa nie widziałem. 2,5 miliona. O, to jest bardzo przepłacony ziomuś. Bardzo, ale to bardzo. No ja się z Roberta nie cieszyłem, ale i tak nim zagrałem całe FUT Champions. To było dopiero przykre. RTTK Total Rush, jakiś Cristiano Ronaldo? To jest bardzo szybkie zepsucie zabawy. Jak widzę już, Matko Boska, to jest ten CB z Chelsea, co może grać też na SP. I kosztuje totalny nic. Biern? Jakoś tak. Biern. Jest mi tak wstyd, że znam laski na obronie z Chelsea. Naprawdę, ta gra robi taki piasek z mózgu. 85 plus? Już to taki? Walkout? To jest chyba Martinez. Na main event to tutaj Martinez, minimalna różnica. Leci party back na RTG, przydałby się ktokolwiek do składu, szczególnie na lewe, prawe skrzydło albo lewą i prawą obronę, bo tego po prostu nie ma na tym koncie. Błagam, mężczyzna, nie, no dlaczego za każdym razem to jest Eve? To jest ta sama kobieta, co ją już tutaj trafiłem z Manchesteru City, jakaś Miedema czy coś? Jaka jest szansa, że dwa razy poleci ta sama karta? 8-9, 8-9. Kicha.